W targach FIWE uczestniczymy regularnie od kilku lat. Jest to dla nas kluczowa impreza branżowa, szansa na pozyskanie klientów biznesowych i rozmowa bezpośrednio z naszymi konsumentami.
Jako firma Matmarko pierwsi zaufaliśmy organizatorom i wspólnie braliśmy udział w pierwszej edycji, która tak naprawdę w warunkach warszawskich odpowiedziała na zapotrzebowanie rynku nie tylko B2B, ale B2C.
Jeśli chodzi o ostatnie lata, kluczowe dla nas było pozyskanie dużego dystrybutora z Ukrainy i wejście na tamten rynek z naszym brandem Go Nutrition.
Naszym głównym celem jest cel wizerunkowy. Oprócz tego pokazujemy nowości, które przygotowali nasi producenci. Atmosfera święta sportów sylwetkowych powoduje duże zainteresowanie wśród osób ćwiczących. Targi FIWE mają swoją specyficzną atmosferę ze względu na bogatość oferty dla klienta indywidualnego. Stąd można zaprezentować na targach nowości, do których osoby chodzące do fitness klubów nie zawsze mają dostęp.
W targach FIWE podoba nam się różnorodność wystawców, poziom ekspertyzy w części konferencyjnej i swoboda w odnajdywaniu i nawiązywaniu potencjalnych kontaktów biznesowych. Sposób organizacji FIWE pozwolił nam na pełne wykorzystanie własnego potencjału.
Z mojego punktu widzenia najważniejszy jest kontakt z naszym docelowym, bezpośrednim konsumentem, czyli rozmowa z ludźmi, którzy na co dzień kupują nasze produkty, wymiana opinii, zebranie od nich feedbacku i możliwość przeniesienia tego i rozwijania i ulepszania naszych produktów stale i pod kątem tego, czego oczekują właśnie nasi klienci.
Uczestnicząc w targach FIWE jako menadżer znalazłam mnóstwo rozwiązań, które pomogły mi wzbogacić ofertę mojego klubu fitness. Nie tylko mam na myśli rozwiązania sprzętowe, ciekawe właśnie również kontakty do innych menadżerów, ale także dystrybutorów sprzętu. Przede wszystkim to, co mnie bardzo interesuje, walor edukacyjny, który pozwolił mi wzbogacić jakość mojej pracy, a także wznieść wyniki na dużo wyższy poziom.
Na rynku targowym z projektem FIWE jesteśmy już 7 lat. Naszym głównym celem jest łączenie biznesu. Dla odbiorców B2B stworzyliśmy dedykowany dzień biznesowy, którym jest piątek. Dlatego już we wrześniu zapraszamy Państwa na odsłonę nowej formuły targów FIWE Fitness Trade Show. Do zobaczenia.
Polecam nowym firmom rozważenie uczestnictwa w targach FIWE, ponieważ jest to możliwość na pozyskanie klientów biznesowych, kontakt z bezpośrednimi konsumentami, możliwość też sprawdzenia, co oferują konkurenci i bezpośrednio wyciągnięcia wniosków przydatnych przy rozwoju biznesu na danym rynku.
Myślę, że każda marka, która wchodzi na rynek fitness, musi zauważyć takie miejsce jak FIWE. Niezależnie od wskazań powinna się na takich targach znaleźć. Jest to ważne miejsce na mapie imprez w naszej branży.
Polecamy udział w targach FIWE nowym markom wchodzącym na rynek branży fitness. Życzymy udanej zabawy i do zobaczenia!